Leczenie pacjentek z endometriozą i adenomiozą bardzo zależy od oczekiwań pacjentek. Jeżeli pacjentka jest w okresie, gdzie nie planuje obecnie ciąży, to takie leczenie głównie jest hormonalne, ewentualnie leczenie operacyjne, jeżeli dolegliwości bólowe są bardzo silne. Natomiast jeżeli pacjentka jest obecnie w momencie, gdzie stara się o ciążę, to tutaj już to leczenie powinno wyglądać inaczej. U pacjentek z niepłodnością i endometriozą to takie pacjentki zapraszamy do kliniki płodności, powinny już zostać pod naszą opieką. Tutaj możemy zaproponować leczenie hormonalne, a w razie braku efektów w uzyskaniu ciąży procedura in vitro jest wskazaniem tutaj do wykonania. Oczywiście tą propozycję procedury in vitro musimy rozważyć, patrząc na całokształt choroby, również partnera i innych i różnych wskazań. Natomiast na pewno u pacjentek z endometriozą myślimy o procedurze in vitro znacznie szybciej niż u pacjentek bez tej jednostki chorobowej. Z tego względu, że wiemy, że endometrioza wpływa również na skuteczność procedury in vitro i niestety obniża tą skuteczność. I taki okres od rozpoczęcia starań do, do ciąży jest dłuższy niż u innych pacjentek, więc myślimy o tej procedurze znacznie szybciej. Również y, przestrzegam i, i też mamy takie negatywne wnioski z leczenia operacyjnego endometriozy. W związku z tym nie zachęcamy i obecnie Europejskie Towarzystwo do Spraw Medycyny Rozrodu i Embriologii rekomenduje właśnie in vitro jako leczenie pierwszego rzutu w procedurze in vitro przed leczeniem operacyjnym, ponieważ wiemy, że leczenie operacyjne często obniża rezerwę jajnikową, ponieważ często endometrioza kumuluje się w jajnikach i tworzą się torbiele i chcemy te torbiele usunąć i już sama endometrioza niszczy tą prawidłową tkankę jajnika, a jeszcze dodatkowo usuwając torbiele w czasie operacji niszczymy również jako lekarze ze względów na zupełnie naturalny przebieg operacji, niszczymy tą tkankę, żeby zahamować krwawienie na przykład. I wtedy ta nasza rezerwa jajnikowa się jeszcze znacznie obniża. I tutaj działamy na dwa sposoby. Jedna rzecz to choroba niszczy, a druga to jeszcze my podczas operacji niszczymy. W związku z tym, żeby ograniczyć takie ryzyko zniszczenia tkanki jajnika, rekomenduje się właśnie najpierw podejście do procedury in vitro, żeby pobrać komórki jajowe i je później zapłodnić już poza organizmem kobiety i dzięki temu pary szybciej będą cieszyły się z rodzicielstwa.